Cześć, witajcie, z tej strony Bodzio. To już kolejny odcinek Euro Truck Simulator 2, prawdopodobnie już w tym roku ostatni, nie było ich zbyt wiele. Miał być przed świętami, właściwie 25 grudnia planowany miał być odcinek świątecznego eventu. No niestety, tak jak nie w przypadku, nie nagrałem tego odcinka, przynajmniej chociaż jednego, bo wystąpiły bardzo wielkie problemy, u mnie takie problemy zwane techniczne. Nie było to związane nic z moim komputerem czy z grą, tylko inne problemy, których nie będę tłumaczył. W każdym razie jak sobie to wspomnę, to bo mi zimno. Mniejsza. Więc świąteczny event, na czym polega World of Trucks? Musimy unikalne firmy zrobić, 15 dostaw i dostajemy tam jakieś nagrody. W przypadku ja tam dostałem jakieś coś do kabiny, dekoracji, lampki świąteczne, nie wiem, akurat na tym Volvo nie idzie założyć, może na jakieś inne marki, jeśli wiecie jakie, to napiszcie mi w komentarzu. I też jeżeli ktoś ma Nordic Horizon, zakupione takie DLC dodatkowe, już wam go pokażę może na mapie. Trzeba od 6 miasta, czyli tych, co tutaj mam, co już poodwiedzałem, jak widzicie. Szwecja, Norwegia i to jest kurde, Finlandia, chyba tak. Finlandia, Szwecja, Norwegia, 6 dostaw do różnych miast dostarczyć i przy okazji nam to zalicza właśnie do Nordic Horizon i też dostajemy jakieś tam dwa prezenty, jakiegoś reniferka w dekoracji i coś tam jeszcze, co oczywiście zaraz do tego tutaj przejdę, pokażę wam, co ja dostałem, co oczywiście uda mi się zdobyć. Tutaj z Nordic Horizon będę robił właśnie takie, jest do osiągnięcia, do zrobienia, widzicie, punkty widokowe, czyli coś tu pewnie jest fajnego, skoro jest tutaj umieszczone. Jest tych punktów na Szwecji, Norwegii, Finlandii kilka, więc będę robił wszystkie, to będzie osobny odcinek, na który już was zapraszam. Prawdopodobnie pojawi się dopiero on już po nowym roku, bo niestety muszę zlokalizować wszystkie, gdzie są te punkty widokowe, a to trochę potrwa. Dobra, to była taka szybka informacja. Widzicie, ja mam to wszystko zrobione. Przejdźmy teraz może do mojej kabiny. O dziwny, kurde, myślałem, że trafem zakupiłem sobie to. To chyba nie ta ciężarówka. Czekajcie. Dajcie mi chwileczkę.
O, to jest ta ciężaróweczka i tutaj, bo jak wykonałem World of Horizon te zlecenia, to dostałem taki jakiś kask. Otrzymałem i otrzymałem zarówno, no takiego nie reniferka, tylko chciałem takiego powiedzieć pieska. Reniferka się otrzymuje z dekoracji. Gdzie go tu otrzymać? No niestety to już tutaj go nie umieściłem, nie mam go, ponieważ to chyba działa tylko na TMP-ku, więc miałem go tu, a nie wiem czemu zniknął. Renifer i coś tam jeszcze, chyba jakiegoś Mikołajka i lampki świąteczne. Niestety na tryb TMP ja jestem na singlu, więc chyba mi się to po prostu usunęło. Nie wiem, czy to działa na singla, czy nie. Więc to tak wygląda. No i takie malowanie też świąteczne dostajemy. Tak jak widzicie, w przybliżeniu takie coś świątecznego. Zobaczymy jeszcze jakąś naczepę, postaram się zakupić i to, czy jest jakieś malowanie świąteczne z lampkami, nie wiem, ale też jakby te na Trucks MP to coś spróbuję zrobić. Także prezentuję moją ciężarówkę. Dobra. Żeby teraz nie przedłużając, czekajcie, weźmiemy tak. Rynek. Zlecenia zewnętrzne. My jesteśmy, gdzie my jesteśmy? We Wrocławiu. Pojedźmy na sam koniec. Tu jest to na 100 zrobione, więc trzeba może z Krakowa weźmiemy, bo tu nam już niby jest, ale może na tego nie pozaliczać. Dobra, będziemy szybką sobie podróż do Krakowa, bo tam jest, widzę ten. Nie tak. Z Krakowa jakieś zlecenie świąteczne. Na sam koniec warto sobie podjechać. O, a i tu mamy takie punkty teleportacyjne. Zaraz znajdziemy, który mamy najbliżej. Nie dlaczego robię dziś zlecenie zewnętrzne. No to już wam wytłumaczę. Dajcie mi jeszcze chwilę. Ok, dlaczego robię zlecenie zewnętrzne? Zewnętrzne biorę takie ładunki, nie? Biorę ładunki dlatego, bo będzie można zrobić sobie właśnie jakiekolwiek ten, który właśnie zrobił świątecznego eventu, te 15 ładunków i do specjalnych firm. Warto sobie to zrobić, bo można coś nieraz otrzymać fajne nagrody z zewnątrz. Tylko jeden warunek jeszcze, trzeba być zalogowanym w World of Trucks, na World of Trucks, mieć po prostu tam konto, no i wtedy możemy takie sobie osiągnięcie zimowe dodatkowe robić, nie?
A jeśli Nordic Horizon, to co akurat mamy, nie jest to obowiązkowe w przypadku, dlatego że jeżeli ktoś nie chce mieć tego DLC i robi tego Nordic Horizon, nie musimy w ogóle. Ja sobie w przypadku nie wiedziałem, ja zakupiłem DLC-ka do tego dodatku. Co teraz ja tak myślę, że niepotrzebnie, ale potem się po dłuższym zastanowiłem, 70 coś złotych. Nie było drogo, ale dobrze, że kupiłem, bo akurat to się przydało. Dobra, podczepiamy naczepę i pokażę wam, jak dostać się do właśnie tej zimowej, przepięknej krainy. Teraz tak, znajdźmy najbliższy teleport, gdzieś na pewno będzie, bo do niego się musimy dostać. Mamy tu kawałek drogi i mamy tu na przejeździe tym. O, mamy 4 teleporty. Ale ja sobie chyba pojadę, wiecie, pojadę se tutaj, bo będzie tak najszybciej, bo tam te bramki, ale przy tych bramkach zjedziemy i przejedziemy przez ten teleport. Dobra, ja sobie tutaj wyznaczę trasę, nie? Możemy sobie wyznaczyć na przykład tu. Ok, i około to ma tylko 30 km do celu podróży. Więc jak mówiłem, nie jest wymagane nam Nordic Horizon kupować, ale jak ktoś chce i zrobić sobie te dodatkowe osiągnięcia, to proszę bardzo, warto sobie też i kurde pędz zakupić, nie? I można sobie to zrobić, nie? To nie jest tam takie ten, nie? Ale jeżeli ktoś nie chce, nie ma tego DLC, nie? No to nie jest to też, tak mówię, nie jest to obowiązkowe robić. No ale ja tam nie wiedziałem, więc w moim przypadku ja to kupiłem przez pomyłkę i zrobiłem. Dzisiaj to akurat ukończyłem trasę, ale no cóż, jak się kupiło, to się kupiło. Zobaczymy jeszcze na Steamie, jakie mam osiągnięcia. Odkryłem z osiągnięcia po pierwsze, które tam są, odkrycie 20 miast na Szwecji, Norwegii czy Finlandii. To akurat zrobiłem, mam to osiągnięcie zrobione. Teraz kolejne będę robił już z punkty widokowe. Zdaje się, że 1 czy 2 sobie odkryłem tak po prostu przypadkowo. I to też jest, już wam z Nordic Horizon mówię, że to jest osiągnięcie. Jeżeli ktoś faktycznie robi osiągnięcia i punkty widokowe, polecam jak najbardziej to sobie zrobić. Dobra. Czyli tak, żeby ta trasa wam umilić, to tylko dojazdu troszeczkę mi potrwa. 32 km, około minuty, według tego, co to mi pokazuje. Nie patrzcie na tą nawigację, bo to jest zbędne. Więc zapraszam na oglądanie tego odcinka.
Like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold, just like gold.
Cóż, mamy już 0 km do celu podróży i za tym tu przejazdem właśnie mamy punkt widokowy, który właśnie przejadę przez bramki. No i zaraz przejdziemy do tej śnieżnej krainy i ta śnieżna kraina jest właśnie tam, gdzie pada śnieg. Nawet 55 zł opłaty. Co za... Dobra. Więc tak. Bierzemy sobie, wjeżdżamy w tą śnieżną krainę, tu gdzie pada ten śnieg. O, ładnie zaparkujemy, żeby to potem wyglądało, nie? Damy sobie ten. I naciskamy Enter i patrzcie, Państwo.
W porządku, znajdziemy inną trasę.
Okej, jesteśmy w śnieżnej krainie. Jak widzicie, nie ma tu graczy, bo nie gram przez TMP, bo gram po prostu solo na singlu. Nie wiem, czy tu znajdą się jakieś boty. W każdym razie tutaj i zauważając pierwszy fakt, jest bardzo ładnie zrobiony. Oczywiście uważajcie, czy sobie tam góra 50-60, bo tu idzie niezłe wywrotki zrobić. Jeden fakt jest najważniejszy. Widać mapę. W przypadku jak było halloweenowy ten event, nie było w ogóle mapy, trzeba było samemu szukać trasę po omacku, nie? To dla mnie to już nie było zbytnio fajne. O! Fajny samochód, taka furgonetka świąteczna jedzie. To mi się też podoba. Więc to jest fajnie tu zrobione. Jeśli ktoś gra z was już na pewno na TMP, niestety no ja nie gram. Znaczy gram na TMP, ale chciałem coś nagrać na singlu, bo dawno nic nie było. To po prostu jak zauważyliście, może w mieście Calais lub miasto Lille, albo tam jeszcze było jedne, jest trochę postrojone nieco świątecznie. Nie wiem, czy na singlu też tak będzie, ale raczej wątpię. To będę chciał to w ogóle sprawdzić i wam pokażę jeszcze. Po prostu tepnę się do kolei, czy coś będzie świątecznego. Jeśli nie, no to jest tylko na TMP. No ale to ja mówię.
Jest to ten, na pewno nie będzie. Jest to tylko na TMPK, ale w ogóle tu ta kraina wygląda tak fajnie, zrobiona świątecznie. No ja ten ładunki już wszystkie do różnych tych dostarczałem. W ogóle. Pozaliczałem sobie to, więc no tam mówię, chciałem nagrać specjalnie dla was, ale no tam mówię, miałem problemy techniczne i z tego powodu nie opóźniony jest ten odcinek. Nie nagrałem go, ale to będziecie go mieć nawet jutro lub nie, dzisiaj nie, bo jeszcze planuję jeden nagrać, jakiś znów z League of Legends prawdopodobnie też. No i patrzcie, to już gdzie mamy dzisiaj blisko do tej firmy. Trzeba ostrożnie skręcać, bo tu naprawdę jazda to tu jest wyjątkowa. Nawet Volvo daje mi ledwo radę. O matko. A żeby jedzie. Błagam, żeby tylko się nie zatrzymał. No dawaj Volvo, dawaj. Proszę, i tutaj też mamy punkt widokowy. Niestety ja go no nie zaliczyłem. Bo w ogóle nie, wtedy na TMP-ku było tylko tak masa osób, że to nie szło to nawet do tego punktu widokowego wjechać. Więc zrobię go zaraz na singlu. Oczywiście dopiero jak wyjadę z firmy. I przy okazji sprawdzimy, czy tu te punkty widokowe, które tutaj są, zalicza do osiągnięcia, czy też nie, nie? No, ja obstawiam, że nie będzie, bo to jest taki dodatkowe tylko. Ale jakby było to do osiągnięcia, to no nie powiem nie, ale byłoby super, nie? Dobra, mamy 4 sekundy od 0, 0 km. Jesteśmy właśnie u celu podróży firmy.
Skręć w prawo.
Oczywiście na singlu nie jest to tak fajnie, jak jest właśnie ten.
Jesteś u celu.
Dobra, zaparkujemy sobie to, weźmy. Nie, boczne, bo to przy zimie to lepiej. Teraz czy się uda? Buduję to białe i... O, perfekcyjnie.
I teraz jeszcze najważniejsze wam pokażę. To jest taka zwykła naczepa, nie? Jaka u nas taka fajna, świąteczna, nie? Tylko tutaj, jak widać, to są takie lampki świąteczne. No teraz chyba ono, nie wiem, czy one będą widać, jak zaświecą się. O, świecą, jak mam silnik zapalony, nie? Ładnie to też tak wygląda. I ja spróbuję, <clears throat> pewnie będzie malowanie takiego renifera. Kupię jakąś naczepę, nie? Zrobię taki osobny materiał. Może jutro nagram przed samym Sylwestrem, może coś rzucę. Zobaczymy, co takie lampki, coś takiego pójdzie zmajstrować na singlu. Dobra. Może przemaluję jednak kolor tej naczepy w coś takim kolorze. Chyba pomyślę. Dobra. My widzimy się za chwileczkę. Zobaczymy te osiągnięcia. Czy zaliczę tam punkty widokowe do osiągnięć? Przypomnę, tych punktów widokowych jest pierwszy. Tutaj mamy drugi, który w ogóle nigdy tu nie był. Tu jest jeden. A, tutaj zaliczyłem ten punkt widokowy. I właściwie to nie zaliczę do osiągnięć, ale można sobie to zrobić. To jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Akurat powiem wam, że mam zamiar zrobić wszystkie punkty widokowe, póki jeszcze ten świąteczny event trwa. I dlaczego to nagrałem na singlu? Dlatego, że nie ma tutaj ludzi, nie? Bo jak ja bym to nagrywał, to ja bym tu jeszcze nie dojechałbym z tym ładunkiem. Ja powiem wam, że tu jest tak na TMPK więcej ludzi niż na Calais. A z Calais jak się dostać, to jeszcze było, jak ja pierwszy raz jechałem z Calais na TMPK, uwierzcie mi, zajęło mi to 2 godziny się tutaj dostania i było więcej ludzi niż przed świątecznym eventem na Calais. Bardzo dużo. Dobra. I osobny materiał będzie o punktach widokowych, który wam nagram specjalnie tak dla was jeszcze dodatkowo. Do zobaczenia. Cześć, hej.